Witaj na kanale Verseo. W dzisiejszym odcinku kilka ważnych rzeczy, o których musisz wiedzieć, pozycjonując sklep internetowy. Zaczynajmy! Dobry design, szybki silnik i doskonała oferta to nie wszystko, aby zdobyć klientów w internecie. Niezbędne jest zaistnienie w wyszukiwarce internetowej. Prawidłowa optymalizacja kodu, grafiki oraz treści to sposób na wysokie pozycje w wynikach wyszukiwania Google, a co za tym idzie, poszerzenia grona klientów. Pozycjonowanie sklepu internetowego jest zatem kluczowe, by dać się znaleźć klientom w sieci. Planując kategorie i nazwy produktów, pamiętaj o tak zwanych przyjaznych adresach. Zadbaj, aby adresy U R L podstron były krótkie, treściwe i nie zawierały niepotrzebnych elementów. Krótki adres jest lepiej odczytywany zarówno przez klientów, jak i roboty indeksujące, odpowiadające za umiejscowienie Twojej strony w indeksie Google. Szybkość sklepu i przystosowanie do urządzeń mobilnych. Od kilku lat Google stawia na mobilność i nagradza tych, którzy dostosowują swoje witryny do wysokich wymagań użytkowników mobilnych. Dopieszczając swoją stronę, nie omieszkaj skorzystać z narzędzi dostarczonych przez wyszukiwarkę Mobile Test oraz PageSpeed Insight. Wskażą miejsca, które można poprawić, aby zapewnić swoim użytkownikom jak najszybsze uzyskanie informacji i dokonanie zakupu. Zadbaj o treści i wyeliminuj duplikaty. Oryginalne treści, opisy kategorii produktów, a także wpisy blogowe związane z Twoją branżą to nie tylko sposób na dostarczenie klientom niezbędnych informacji, ale także na zdobycie linków z wartościowych stron oraz nowych odbiorców. Dobierz i używaj słów kluczowych, także tych z długiego ogona. Przygotowując strony kategorii i produktów, znajdź słowa kluczowe, które najlepiej będą oddawać ich zawartość i pamiętaj, aby umieścić je w title, meta description oraz w nagłówkach H jeden i H dwa, dzięki czemu zostaną uwzględnione przez Google i Twój sklep zyska szansę na wyższe pozycje. Zgłoś się do Google. Dodaj docelowy adres swojej witryny do Google Search Console i podlinkuj plik sitemap X M L. Search Console pozwala Ci na obserwowanie zmian w indeksowaniu Twojej strony, a także wskaże błędy wyłapane przez roboty Google'a. Dzięki sitemap, w którym będą adresy wszystkich istotnych podstron sklepu, robot bez problemu znajdzie każdą z nich i umieści w indeksie. Dodaj znaczniki schema kropka org, dzięki którym Google z łatwością odczyta różne rodzaje danych zawartych na Twoich stronach produktowych i informacyjnych. W znacznikach możesz umieścić nie tylko podstawowe informacje o swojej firmie, nazwę, logo czy adres, ale także dokładne informacje o produktach, między innymi cenę, wagę i ilość sztuk w magazynie.
Informacje ze znaczników mogą wyświetlać się wraz z tytułem i description w wynikach wyszukiwania. Zbieraj dobrej jakości linki i buduj swój brand. Linkuj z innych stron z anchorem zawierającym nazwę Twojego sklepu i obserwuj, jak rośnie popularność Twojej marki. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, by być zawsze na bieżąco z filmami, jakie będą się tutaj pojawiać. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzach. Odpowiemy na każde pytanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Rafał z Verseo.